Okej, rozpoczynam trzeci dzień mojej podróży rowerowej z Polski na Nordkapp. Jestem właśnie w Warszawie i spędziłem dzisiaj noc u Piotrka, który mnie do siebie zaprosił. Dzięki wielkie za zaproszenie. Miło było poznać.
Miło również.
Dzięki wielkie za pomoc, bo tutaj też mi sporo pomogłeś z tym noclegiem, bo jednak to dużo daje, wykąpać się. Wczoraj 190 km zrobiłem, żeby tutaj dojechać, ale udało się. No i jestem w stolicy i ruszam dzisiaj dalej w trasę.
Tak, jak będziecie mieli po drodze Maćka, a jesteście z tych okolic, to koniecznie, bo bardzo fajny gość, także koniecznie musicie się odezwać do niego i go zaprosić, bo fajne doświadczenie dla mnie, a dla Maćka na pewno też.
Tak. Tak, Piotrek też prowadzi swój kanał podróżniczy, o podróżowaniu kamperem właściwie, więc możesz przypomnieć nazwę?
Tak jest. Jasne, Rogotrip, zapraszam.
Rogotrip, więc zapraszam też, podróżujesz dużo, więc na pewno ciekawe. No i co tu więcej mogę powiedzieć? Ruszam w trasę, kieruję się na centrum stolicy, przejadę przez Warszawę i potem dalej na północ, właściwie północny wschód w stronę Łomży. Dzisiaj się kieruję w stronę Łomży właśnie. Dobra, to dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.
Dzięki, trzymaj się, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Dobra, pierwszym miejscem, które dzisiaj odwiedzam, jest sklep Krosa. Zajechałem tutaj, żeby kupić dwie rzeczy. Po pierwsze to spinki do łańcucha, bo nie wziąłem, zapomniałem w ogóle. I znaczy nawet nie miałem kupionych, więc sobie kupiłem dwie, bo jednak jak łańcuch mi strzeli gdzieś na trasie, no to co zrobię? Muszę mieć spinki. A druga rzecz, którą wziąłem jeszcze, to kupiłem tutaj za 15 zł, to zestaw łatek samoprzylepnych, więc super sprawa, bo zajmują bardzo mało miejsca. I co prawda mam trzy dętki i planuję to kupić dętki, jak mi się przebije, ale pomyślałem sobie, że jak będę na dalekiej północy Finlandii, Norwegii, będę daleko od miast, to po prostu może być tak, że przebiję sobie trzy dętki na 200 kilometrach. I jak przebiję czwartą, to będę w czarnej dupie, bo nie będzie w ogóle sklepu rowerowego przez 300 kilometrów. A jak będę miał łatki, to zawsze jeszcze mam, nie wiem, pewnie trzy łatki tutaj będą, nawet nie wiem ile. No to jestem w stanie potem jeszcze łatać te dętki i jechać dalej. Więc jest to takie coś na czarną godzinę i no i spinki też na czarną godzinę. Mam nadzieję, że nie wykorzystam, ale warto mieć.
No i jestem już w centrum Warszawy. Tutaj te wieżowce. Muszę powiedzieć, że się czuję tutaj, jakbym był w jakimś Nowym Jorku. Luksusowo tutaj. Luksusowo. No i dojechałem pod Pałac Kultury i Nauki w samym centrum Warszawy. Proszę bardzo. Pierwszy raz jestem tutaj pod tym pałacem. I teraz czekam na widza, który chce do mnie dołączyć i przejechać tutaj przez Warszawę razem, bo jest też z Warszawy, na Karola. I nie wiem, chyba się spotkamy w tym miejscu, tylko muszę na niego poczekać. Okej. Jestem pod Pałacem Kultury. Tutaj jakiś zjazd deskorolkarzy. Jest ze mną Karol. Karol przyjedzie ze mną przez Warszawę.
Cześć, siema.
I w sumie dokąd będziesz chciał jechać?
Nie wiem, na Zegrze możemy pojechać.
Możemy pojechać na Zegrze razem?
Na Zegrze jak najbardziej.
Dobra, to kierujemy się przez miasto razem. Mam tutaj przewodnika przez stolicę, więc mam nadzieję, że się nie zgubimy. <laughs> No.
Zobaczymy, gdzie to prowadzę. Na piwo na pewno jakieś.
O, to dobrze, to dobrze.
<laughs>
<laughs> Dobra, to jedziemy dalej. No i wjeżdżamy teraz właściwie na Stare Miasto. Proszę bardzo. No jesteśmy teraz pod Zamkiem Królewskim w Warszawie. I stąd fajny widok na Stadion Narodowy. Proszę bardzo. No ładnie tutaj, naprawdę podoba mi się tutaj na tym starym mieście. Klimatycznie jest tutaj. I ładna jest to Warszawa, ładne jest to miasto generalnie. Robi wrażenie.
Tutaj klasyczny rynek na Starym Mieście. No ogólnie tutaj przejeżdżałem przez to miasto, masa ludzi, ale jest już 14, jest sobota dzisiaj, więc też nie ma co się dziwić. Wyjechałem właściwie bardzo późno, bo dzisiaj dopiero po 12, przed 13 prawie że. Ale tutaj zostałem fajnie ugoszczony u Piotrka i Łukosi. Jeszcze montowałem rano odcinek, który udało mi się zrobić, zmontować z wczorajszy. Potem zjadłem sianku, posiedziałem, porozmawialiśmy i tak to zleciało. Już jest 14. No więc nie będziemy tutaj długo siedzieć, trzeba lecieć, żeby dzisiaj też przejechać jakieś 130 km. No, jako osoba, która właściwie tutaj w Warszawie tak naprawdę nie była, tak przejeżdżam przez to miasto, muszę powiedzieć, że naprawdę mam piękną stolicę i taki Wiedeń czy Praga to się może schować, moim zdaniem. I tutaj te wieżowce, tam te centrum, tutaj te stare miasto, naprawdę wszystko wygląda ładnie. O, może tu sobie jeszcze zrobię zdjęcie. Okej, zjechaliśmy nad Wisłę. Tu jesteśmy teraz na Powiślu i będziemy teraz jechać wzdłuż Wisły. A tutaj Stadion Narodowy ładnie się prezentuje. I jak jechałem Wisłę 1200, właśnie jechałem tam po drugiej stronie przez ten las. A teraz sobie przejadę drugą stroną rzeki. Aha. A tutaj... No jesteśmy na tej słynnej kładce pieszo-rowerowej. No i taki widok tutaj z tej kładki. Tam mamy stare miasto i tutaj centrum, wieżowce, Pałac Kultury, pod którym byłem przed chwilą. Tak to się prezentuje. No a z drugiej strony mamy oczywiście tam Stadion Narodowy.
A tutaj mamy siedzibę Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Proszę bardzo, ładny budyneczek. No i to miejsce już kojarzę. Tutaj właśnie jechałem na Wiśle pod tym mostem. Tak kojarzę, że tu byłem. Znaczy musiałem tu być, bo już jesteśmy po tej stronie wschodniej Wisły i właśnie tędy jechałem. No i teraz już powoli kierujemy się na... Właściwie wyjeżdżamy z Warszawy i kolejnym celem jest Zegrze. Ten zalew zegrzeński. I Karol razem ze mną tam dojedzie. I tam jakaś przerwa chyba będzie na jedzonko albo na lody. Zobaczymy. Już przejechane w sumie 21 km. Zaczynałem na Bemowie. Całe miasto przejechane. I jeszcze trochę jest do wyjazdu z Warszawy, więc naprawdę jest to duże miasto. Okej, jesteśmy teraz na ścieżce tutaj wzdłuż kanału Żerańskiego, który właśnie prowadzi do tego zalewu. I właściwie cały czas teraz wzdłuż tego kanału będziemy jechać. No i opuściliśmy Warszawę. Teraz to już jest gmina Nieporęt. I tutaj w tej gminie zaczyna się ścieżka rowerowa, taka fajna, wzdłuż tego kanału. I już będzie ta ścieżka właściwie do samego zalewu. Więc teraz można sobie troszkę szybciej posunąć, się fajnie rozpędzić. No.
No i dojechaliśmy nad Zalew Zegrzeński. Proszę bardzo, dosyć takie duże jeziorko. I co? Zrobimy sobie tutaj przerwę. Ja już jestem głodny, bo jak wyjeżdżałem tam od Piotrka zjadłem śniadanie, po drodze jednego góralka i to tyle. A już troszkę tych kilometrów zrobiłem, więc trzeba coś przekąsić. Okej, no i zatrzymaliśmy się tutaj na obiad, dosłownie na barce na jeziorze. I tutaj zamówiłem sobie zestaw obiadowy mielony z ziemniakami, z mizerią i do picia piwko. No, już jestem głodny. I sobie tutaj zjemy, przerwa, odpoczniemy i ja będę ruszał dalej. Właściwie przyjadę na drugą stronę tego zalewu i będę tamtędy jechał dalej. No, jezioro naprawdę dosyć duże. Właściwie to jest na rzece Narew, o ile się nie mylę, nie?
Tak, no.
No i to jest takie miejsce, do którego warszawiacy właśnie jeżdżą w weekendy, żeby się pokąpać. No i taki obiadek dzisiaj. Dzisiaj też luksusowo. Okej, obiadek zjedzony. Tutaj jesteśmy nad tym zalewem. No i trzeba ruszać dalej w trasy. Już 17, naprawdę późno, ale przejazd przez Warszawę troszkę zajął. A myślę, że teraz jak pojadę dalej, to już powinienem szybciej jechać. Chciałem dzisiaj przejechać te 140, 130, coś takiego, to by było dobrze. Do Łomży mam 120 km, chciałbym w Łomży być jutro rano, więc trzeba troszkę pocisnąć. Dobra, i tutaj rozstajemy się z Karolem. Zjedliśmy wspólnie obiad, przyjechaliśmy w sumie całą Warszawę. Pokazał mi stolicę, więc dzięki wielkie za oprowadzenie.
Mam nadzieję, że na coś się przydałem, coś pomogłem, coś fajnego pokazałem.
I tak jest.
No i miło było poznać i potowarzyszyć, chociaż dołożyć małą cegiełkę.
Mi również. No i powodzenia na... Dzięki. I powodzenia na wyprawie dookoła Polski, bo za niedługo Karol rusza wyprawę dookoła Polski, więc też bardzo ambitna wyprawa.
Będę korzystał tutaj z doświadczeń kolegi, <laughs> więc może uda się przejechać, mam nadzieję.
No pewnie, że się uda, czemu nie?
Damy radę.
Dobra, to dzięki i do zobaczenia.
Dzięki wielkie, do zobaczonka.
Jadę sobie spokojnie, nagle spoglądam pod siebie na bagażnik, a tutaj <clears throat> poluzowała mi się śrubka z bagola. Małe włosy, zaraz bym ją zgubił i miałbym problem, bo musiałbym szukać jakiegoś sklepu, gdzie bym to kupił. Więc to przeszło w porę zauważyłem i od razu to kręcę, ten bagażnik. Nigdy takiej sytuacji nie miałem, żeby mi się bagażnik poluzowywał, więc nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Spróbuję teraz to kręcić na maksa, jak się tylko da. No i przejeżdżam teraz nad rzeką Narew, która tam dalej właśnie wpływa do tego zalewu Zegrzońskiego. A teraz jestem na drodze krajowej 62 w stronę Wyszkowa, ale nie pojadę przez Wyszków, tylko tam skręcę wcześniej w lewo. Więc teraz kawałek po krajówce, ale potem wjadę na wsie i już w stronę Łomży głównie takimi wioskami będę jechał.
Za mną już 74 km dzisiaj, a tu proszę bardzo, Bociek sobie siedzi w swoim gnieździe i obserwuje tą naszą Polskę piękną ze swojego gniazda. Widok ma fajny na zachodzące słońce w tamtym kierunku. O, jeszcze do zachodu trochę jest, na szczęście. Chcę dzisiaj przejechać około 130 km. Czy to się uda, nie wiem, ale pewnie będę do 22 albo 23 jeszcze jechał. Podobnie jak wczoraj, tylko że wczoraj to tych kilometrów było dużo więcej i to robiło duże zmęczenie. Godzina nawet już nie była takim mocnym problemem. Zobaczymy, co tam się uda znaleźć to rozbicie na dziko dzisiaj. Mam nadzieję, że znajdę jakieś fajne miejsce bez problemu. Okej, jestem w jakiejś miejscowości gdzieś po drodze. Zatrzymałem się tutaj na krótką przerwę, bo już 40 km przejechałem, odkąd zjadłem obiad. Skupiłem sobie pączka, do tego coś do picia na szybko i no i jadę dalej. Dzisiaj chyba też trochę podkręcę po zmroku. No i zjechałem przed chwilą z asfaltu. Teraz taka droga. No i zobaczymy, jak długo będę jechał po takim szuterku. Jadę sobie teraz przez ten las. A tutaj proszę bardzo, cmentarz z I wojny światowej żołnierzy rosyjskich i niemieckich. Na cmentarzu tym spoczywa około 150 żołnierzy niemieckich i rosyjskich. Cmentarz został założony w latach 1914-1915. I tak sobie jadę, jadę po środku lasu. Coś takiego. No, nie spodziewałbym się tutaj takiego miejsca. Fajnie, że jest tabliczka informacyjna. Można by snuć domysły. A to jest cmentarz z czasów jeszcze I wojny światowej. Niesamowity kawał historii tutaj jest. W tym naszym kraju właściwie, bo takich miejsc w Polsce nie brakuje.
No i za mną 100 km już. A raczej dopiero, bo już jest godzina 21:16. No i tak to 130 dobić to by było optymalnie. Ale jak będzie wcześniej fajne miejsce, to też się może zatrzymam. No zobaczymy. Na razie jadę, jedzie się w sumie fajnie te 100 km. Jakoś tak nie czuję zmęczenia nawet. No ale wczoraj przejechałem 190, więc stuwa przy tamtym dystansie to wydaje się wcale nie tak dużo tak naprawdę. Okej, już przejechane 110 km. Troszkę już jest ciemno. A kamerka GoPro ogólnie, jeśli chodzi o nagrywanie w ciemności, to nie radzi sobie zbyt dobrze, więc już za bardzo nie nagrywam. Ale generalnie muszę powiedzieć, że teraz droga jest naprawdę fajna. Taki typowy gravel, leśny shooter. W lesie, czasami jakaś wieś pośrodku tego lasu. Szkoda, że jest to już po zmroku, bo naprawdę fajne tereny i taka miła odmiana dla tego jechania non stop po asfalcie, tak jak było to wczoraj. Gdzie wczoraj prawie, no tam z tego asfaltu zjeżdżałem dosłownie tylko na chwilę. A teraz tutaj fajnie po takiej drodze. Też miła odskocznia. Myślę, żeby jeszcze zdychę przejechać. Będzie 120. Mniej więcej coś podobnego jak w pierwszy dzień. Też nie najgorszy wynik, bo w tej Warszawie dużo czasu spędziłem. No i cóż, ale myślę, że jutro znowu troszkę więcej przejadę, bo wcześniej wyjadę. No i teraz ta droga zamieniła się w taki piach. O! Proszę bardzo. Mam nadzieję, że tylko kawałeczek. Tutaj tych opon nie mam takich szerokich, żeby po tych piaskach tak łatwo śmigać. No więc wiadomo, jak to jest. Okej, jestem teraz w miejscowości Wąsewo i 120 km mam przejechane, więc jeśli tu będzie w tej miejscowości taki placyk z wiatą, tak jak jest w wielu wsiach, to możliwe, że się tu rozbije gdzieś. Ale nie wiem, czy coś takiego tutaj jest. Muszę się zorientować. Tu jakiś ryneczek widzę, ale tutaj to nie, bo to jest praktycznie centrum wsi. Więc tutaj to nie. Okej, jestem pod szkołą w Wąsewie i tutaj jest po drugiej stronie boisko. A tam po drugiej stronie boiska nie wiem co jest, jakaś salka czy coś. Disco polo tam <laughs> gra, więc chyba jakaś impreza trwa. I tak, jestem tutaj przy boisku. Przy boisku tutaj jest takie miejsce. Jest trawa. Jest jakiś teren, musi być gminny lub szkolny nawet. Furtka otwarta, więc sobie wszedłem. I co? Chyba się tu rozbiję, bo potem dalej mam takie wiochy, że tam, jak patrzyłem na zdjęcie satelitarne tamtych miejsc, to tam nic nie będzie. I nie będzie za bardzo chyba możliwości się rozbić. I tak to lasy, a nie chcę być jakby zjedzony przez wilki czy dziki jakieś tam. Wiadomo, jak to jest w takich miejscach. Generalnie wolę spać już nawet na wsi, gdzieś tutaj, bo raczej ludzie z natury raczej nie są nastawieni negatywnie. W sumie nie robię nic złego, niż spać w środku lasu, gdzie może mnie jakiś dzik po prostu spotkać albo wilk. Kiedyś to miałem inne nastawienie do tego typu rzeczy, do noclegów na dziko, ale z biegiem czasu to się trochę zmieniło i teraz nawet wolę czasami spać w miejscowości jakiejś, na placu zabaw czy coś takiego. No nic, chyba się zaraz tu będę rozbijał, bo trawka jest fajna pod namiot. Przypiąć rower mogę do tego czegoś, do tego słupa albo do tego płotu, więc jakby możliwości tutaj są. Okej, no i rozbiłem tutaj namiot, rower, no i idę spać. Przejechałem dzisiaj 118,7 km. Tak wyglądała trasa. No i tyle w dzisiejszym odcinku. Jutro kieruję się na Łomżę, a potem na Biebrzański Park Narodowy.